Tędy, Kratosie. Chodźcie, chodźcie. A, tylko wytrzyjcie buciory. Bardzo dokładnie, proszę. Nie wytrzesz butów, prawda? No trudno. Sypialnie są tam, z tej strony jest kuchnia. Czy y, ktoś chce coś zjeść? Kratosie? Chcesz?
Nic od ciebie nie chcę.
Chcemy tylko dostać się do Svartalfheimu i uratować Tyra.
Tyra? On żyje? Przecież... Co?
Spokojnie. On wszystko wie.
Wszystko?
Buntowałeś mojego syna.
Nie, ja, ja go pilnowałem. Dla ciebie. Dzięki mnie nic mu nie groziło. No powiedz coś.
Teraz najważniejsze jest, żebyśmy mogli znów podróżować między światami. Możesz nam pomóc?
Tak, pewnie. Tylko, tylko nanieśliście tyle błota.
To dlaczego nadal nie można podróżować?
Szczerze mówiąc, nie, nie obędzie się bez twojej pomocy.
O, Huldrowi bracia w końcu potrzebują usług największego mędrca świata.
Nie cieszyłbym się tak.
Ej! Nie tak szybko! A ten skąd się tu wziął? I co to w ogóle za jeden?
To mój syn.
Na Jarnsmide, co też się z nim stało? Jest za wysoki. I wygląda... Tak. To po tobie. Dobra, znajdźmy mu coś, co nie będzie za krótkie.
Chłopak dorasta, zakuta pało. Sam nigdy nie byłeś gołowąsem?
Ej!
No, nie ma co płakać. Ale będziesz go musiał teraz znacznie lepiej pilnować, kolego.
Oj, stara się, zaufaj mi.
Dobra, zajmijmy się waszym sprzętem, zanim znów znikniecie.
Zacznij od tego.
Hmm, przywaliłeś. Hm. Może po prostu wykuję ci nową.
Wolę zachować te.
Hmm, tak, zobaczę, co da się zrobić. W międzyczasie będziesz musiał pochodzić z czymś zastępczym. W tej chwili materiałów starczy mi tylko na jedną tarczę. Przynieś mi więcej surowców, to może wykuję coś jeszcze.
Jeśli dzieciak ma zamiar dalej rosnąć jak szalony, nie nadążysz z kupowaniem mu nowych ubrań. Znalazłem twoje fanty. Wrzuciłem je do skrzyni. Co ty byś beze mnie zrobił?
Rozejrzę się trochę po domu. Daj znać Sindriemu, jak będziesz gotowy.
Miło, że zbierasz nasze łupy.
Świetny ten dom, Sindri.
A jak tam się w ogóle miewa nasz ulubiony błękitny parweniusz?
Jak mnie nazwałeś?
<laughs> Doskonałe!
Hmm. Wygląda na to, że Fimbulwinter nie oszczędza naszego topora. Daj go tu. Potrzeba mu trochę brokowej czułości.
Czekaj! Jesteś zbyt ciężki na te schody. Nie zniszcz mi domu. No proszę, wiedziałem, że jesteś głodny.
Chodź, zobacz. Najwyraźniej przechowują tu jedzenie. Jak zgłodnieję, będę miał w czym wybierać.
Podoba ci się mój dom?
Jak odblokować światy?
Potrzebujemy czegoś z zaplecza warsztatu. Chodźcie i przynieście głowę. Dobrze. Gdzie dokładnie przebywa Tyr?
Jest uwięziony w jakiejś kopalni. Tylko tyle wiemy.
Hmm. W tym świecie aż się roi od kopalni. Trzeba zawęzić obszar poszukiwań. O, wiem! Pogadajcie z Durlinem.
Kto to?
To nasz kuzyn, tak jakby. Pracuje w biurze bezpieczeństwa w mieście. Powinien mieć dostęp do szczegółowych danych o kopalniach. No i wiem, że nie przepada za Odynem. Dlatego twoja mama szukała u niego pomocy, kiedy próbowała wszcząć rebelię. Gotowy?
Rebelię? Wiedziałeś o tym?
Nie wiedziałem.
Przywódca rebelii, który znał mamę?
Tada!
Brzmi jak strzał w dziesiątkę.
Chyba przegapiłeś moje tada! No cóż, mówi się trudno. Zaraz wszystko na oliwie. Spotkamy się przy bramie na zewnątrz.
Przywódca rebelii? Durlin? <laughs> Przywódca z niego jak z koziej dupy trąba.
Ha?
A ty? Ty to pamiętasz wszystko tak, jak chciałbyś pamiętać, no nie? Wydaje ci się pewnie, że Durlin już przebiera nogami na myśl o spotkaniu z przybłędami szukającymi guza.
Co masz na myśli?
Pomoże nam czy nie?
E, nieważne. Nie mam w zwyczaju wyrażać się niepochlebnie o mojej własnej rodzinie. Z wyjątkiem tego tu, patafiana.
Gadaj zdrów.
Dobra, idź psuć krew Durlinowi. Sam się przekonasz, jaki jest. Tylko wiedz, że możesz się zdziwić, jeśli przywykłeś do przyjaznych krasnoludów. Przygotuj się, że będzie ciągle zrzędził i w ogóle dziwnie gadał.
Kontrast między wami wydaje się porażający.
Zawsze chciałem odwiedzić wasz świat. Svartalfheim wydaje się wyjątkowy.
Svartalfheim? <laughs> Głupia nazwa asów. Wyglądamy ci na ciemne elfy?
A, no tak. Macie dla niego inną nazwę.
Nidavellir. To również nazwa jego stolicy. To tam znajdziecie Durlina.
To miasto przerodziło się w wylęgarnię fanatyków Odyna. Dzisiaj żaden szanujący się krasnolud nie postawi tam nogi.
Przykre, ale prawdziwe.
Słyszysz?
Będziemy potrzebować bifrostu i głowy. Brok, ty dotykaj.
A, czyli to z tym potrzebujecie mojej pomocy.
Otóż to. Urządzenie jest dostosowane do twoich rozmiarów. Dzięki niemu łatwiej przyjrzysz się problemowi tymi twoimi oczami z bifrostu.
Dobrze, czyli mogę jakoś tym sterować?
O nie, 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 nie. To macie utrzymać w miejscu, kiedy będziemy ci świecić w oczy.
Sindri, podła kanalio!
Otwórz oczy! Szybko! Miałem nadzieję, że nie będę musiał użyć zacisków do powiek.
Dalej! <laughs>
Dobrze, dobrze. Tak, teraz strzel!
To wciąż nieprzyjemne!
Teraz my! Chodź, szybko!
Idę już, idę!
Na jaja klezmer. Za co to było?
Wkrótce się przekonasz. Muszę tylko poprawić. Już, gotowe. Widzisz? Zero trwałych uszkodzeń.
Sam zaraz doznasz trwałych uszkodzeń. Kratosie, rzuć mną, żeby dostał rogami!
Co, na żartach się nie znasz, stary capie?
Bifrost jest uszkodzony.
Teraz, kiedy do korzystania z bram służą nasiona Yggdrasilu, nie będziesz już potrzebować stołu ani bifrostu.
Był dla mnie źródłem światła.
Okej, rozumiem. Coś wymyślę, ale najpierw podejdź. Pokażę ci, jak to teraz działa. Dobra, wyceluj klucz w runę Svartalfheimu, tę po prawej, a potem się skoncentruj. Traficie na mokradła w pobliżu miasta Nidavellir. Udajcie się na rynek i podpytajcie o Durlina w tawernie.
Na pewno będą go tam znać?
Durlin nigdy nie wylewał za kołnierz. Oczywiście mógł się zmienić przez lata, ale znając go, wątpię.
Chciałeś iść z nami?
O, mógłbym tam wpaść, ale mokradła są mokre. I pełno tam ponurników niebezpiecznych, oślizgłych, śmierdzących. Powodzenia!
Dzięki. Chwilę, co?
Powodzenia!